Szanowny Panie Prezydencie, Panie Ministrze, Panie Generale, wszyscy wielce szanowni goście, którzy przybyli na tę wyjątkową uroczystość, ale przede wszystkim funkcjonariuszki, funkcjonariusze i pracownicy cywilni polskiej policji. Dziękuję za zaproszenie. Dwa lata temu obchodziliśmy piękny jubileusz. Polska Policja Państwowa wkraczała w drugie stulecie. Wszyscy wtedy podkreślaliśmy, jak wielką rolę odgrywa polska policja. Dziękowaliśmy polskiej policji. Mówiliśmy o tym, jak wielkim szacunkiem polscy policjanci wśród polskiego społeczeństwa się cieszą. Minęły dwa lata, proszę Państwa. Czy coś się zmieniło? Policjanci się nie zmienili. Są jednakowo dobrze wyszkoleni, spełniają swoją służbę w sposób niezwykle odpowiedzialny, wypełniając rotę przysięgi, jaką dzisiaj mogliśmy znowu usłyszeć. Policja się nie zmieniła, ale jednak zmieniło się bardzo wiele. Przede wszystkim myślę, że po raz pierwszy zdarzyło się, że policja, która była na pierwszym froncie, walczyła ze zbrodniarzem, wielokrotnym zbrodniarzem, którego nikt nigdy nie widział. To był niewidzialny zbrodniarz, nawet nadal jest koronawirus. Państwo byliście na pierwszej linii. Niektórzy z was oddali swoje życie, ale pełniliście tę służbę w sposób naprawdę niezwykły. Nie mówię tutaj tylko o waszych codziennych obowiązkach, nowych obowiązkach, jakie ta sytuacja stworzyła, ale mówię też o pięknych obrazkach, kiedy polscy policjanci starali się chociaż przez chwilę umilić chociażby pobyt ciężko chorych dzieci w szpitalu, wtedy, kiedy te dzieci były izolowane, kiedy nie wolno im było wychodzić, nie wolno było odwiedzać ich przez rodziców, byli sami. Wy o nich pamiętaliście. Było wiele takich akcji w całej Polsce, wszyscy je widzieliśmy. Wydaje się, że to są gesty, ale jakże znaczące w tamtej chwili, kiedy człowiek jest sam, chory, zamknięty. I jak widziałam dzisiaj statuetki wręczane przez pana generała i usłyszałam, że jedna z pań powiedziała swojej policjantce, która jest dzielnicową, dziękuję, że pani jest, bo wiem, że nie jestem sama. To w tym, proszę państwa, tkwi sedno, że my przy polskiej policji czujemy się bezpieczniej. Wiemy, że wtedy, kiedy jest zagrożenie, nie jesteśmy sami, że jest ktoś, kto nad nami czuwa. Ale ten koronawirus i ta pandemia pokazała także wiele trudnych sytuacji. Niektórzy nie rozumieli, że trzeba się podporządkowywać nakazom, które przecież miały chronić nasze życie.
Policjanci często spotykali się z agresją, a przecież policjant w mundurze na służbie reprezentuje państwo polskie i nie wolno nikomu atakować policjanta na służbie. Na to nie wolno się nigdy godzić. Chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za tę trudną, odpowiedzialną, pełną poświęcenia służbę właśnie w tym wyjątkowo trudnym czasie, na który nikt z nas nie był wcześniej przygotowany. Tutaj trzeba było szybko reagować, szybko podejmować decyzje. Wy tak robiliście, to znaczy, że znakomicie jesteście przygotowani do pełnienia tej służby. Ale przy okazji chciałabym bardzo nisko pokłonić się wszystkim pracownikom cywilnym polskiej policji. Bez nich, jak sami policjanci często mówią, oni nie byliby w stanie funkcjonować. Bardzo Państwu za to dziękuję, za tą codzienną pracę, której przecież nie widać. Gratuluję wszystkim tym, którzy otrzymali dzisiaj awanse na stopnie generalskie, nominowanym, wyróżnionym, odznaczonym, ale też gratuluję tym, którzy wstępują do służby, bo świadomy wybór munduru policjanta to jest wielka rzecz. Ta rota waszej przysięgi, którą słyszeliśmy, zawiera w sobie piękne, jakże prawdziwe słowa. I wtedy, kiedy będzie trudno, kiedy będą trudne sytuacje, a takie na pewno się będą zdarzały, bardzo was proszę, żebyście przypominali sobie, po co ten mundur włożyliście. To właśnie wy chronicie słabszych, pilnujecie porządku publicznego, czyli bezpieczeństwa nas wszystkich i walczycie ze złem. Dziękując, życzę wszystkim Państwu, oprócz zdrowia, pogody ducha, tego, żebyście mieli zawsze wsparcie w swoich przełożonych i żebyście zawsze cieszyli się szacunkiem ze strony obywateli. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy pani marszałek.